Teraz, kiedy nowy minister zdrowia wyczynia harce zbliżone do tego, co robił Łukasz Szumowski, chcę się przyznać do tego, że półtora miesiąca temu, 25 sierpnia, napisałem coś, co może teraz być wstydliwe, ale jest w tym tekście trochę myśli, które na dzisiaj mogą być aktualne. I dlatego podzielę się z Państwem, czytając fragmenty tekstu właśnie sprzed półtora miesiąca. Otóż wtedy, kiedy to pisałem, gruchnęła pogłoska, jakoby ministrem zdrowia miał zostać generał profesor, który pod czujnym okiem ministra obrony czuwa nad zdrowiem samego prezesa, no dziś już wicepremiera. Grzegorz Gierelak miał zostać ministrem. Bardzo polecam zapamiętanie tego nazwiska, kto go jeszcze nie zna. Generał Gierelak ze szpitala na Szaserów. Ostatnio mówił do publiczności, ostatnio, czyli w sierpniu, dużo pisał na Twitterze, zapewne też do prezesa to mówił, a mianowicie, cytuję: brakuje nam jasnej mapy drogowej przed jesienią, jasnych wskazówek dla społeczeństwa i jasnego przekazu, w jakim kierunku zmierzamy. Ostatnią rzeczą, jaką powinno się komunikować, jest przekaz obawiam się jesieni. I jeszcze pisał tak. Nadal jest epidemia. Światowa Organizacja Zdrowia podtrzymuje stanowisko w tej kwestii, natomiast dane z ostatnich tygodni pokazują, że zagrożenie w dużej mierze ustąpiło. Na dziś jest za wcześnie, by podjąć decyzję o odstąpieniu od stanu epidemii. O tym mówił właśnie, o uchyleniu, o odwołaniu stanu epidemii. Do tego musimy wrócić, ale planuje się ponoć jakiś stan nadzwyczajny, być może stan wyjątkowy. Ciekawe, czy rząd zamierza połączyć stan epidemii ze stanem wyjątkowym, co byłoby być może korzystne dla poddanych, bo by się zbiegły przepisy, które na pewno jakoś tam się wzajemnie sobie przeszkadzają. Czy rząd zamierza znieść stan, odwołać stan epidemii i wprowadzić jakiś stan nadzwyczajny? Tego nie wiemy, a warto się już nad tym zastanowić. Dobrze, wracam do lektury sprzed półtora miesiąca. A więc Gierelak pisał następująco.
Podjąć decyzję, za wcześnie, żeby podejmować decyzję o odstąpieniu od stanu epidemii. Mam jednak nadzieję, że w ciągu najbliższych kilku tygodni taka decyzja będzie mogła zostać podjęta. No właśnie. Tylko że wtedy zaprowadzą nam stan nadzwyczajny, konstytucyjny. Zobaczymy. Czytam kolejny cytat z Gierelaka. Wykonujemy znacznie więcej testów. Już wtedy, tak. No teraz jest mamy 140 tysięcy dziennie, tak? To są dopiero koszty. Wykonujemy znacznie więcej testów, pisał Gierelak w sierpniu, dlatego to naturalne, że rozpoznajemy więcej przypadków. I dalej. Posługuję się danymi epidemiologicznymi i opiniami światowych wirusologów. Część z nich wycofuje się dzisiaj ze stwierdzeń, które padały w marcu czy kwietniu o tym, że mamy do czynienia z czymś wyjątkowym, z czym ludzkość nigdy nie miała do czynienia i co ją zdziesiątkuje. Teraz najważniejsze. Potrzebna jest zmiana w komunikacji społecznej i odejście od promowania farmakoterapii na rzecz inwestowania w zdrowy tryb życia. Dyrektor szpitala na Szaserów, podobnie jak wielu z nas, na pewno z moich przyjaciół internetowych, jest zwolennikiem cięcia kosztów i profilaktyki, prewencji chorób, a nie pakowania się w choroby, a potem ich leczenia. Ale to nie on został ministrem. Nowy minister zapewne zaprezentuje podobną myśl, tak wtedy pisałem. Okazało się, że nie, ale przeczytam co dalej. Ministrem został pierwszy nie lekarz od 16 lat. Z tym, że Marian Czakański i Wojciech Rudnicki rządzili resortem zaledwie 2 miesiące w sumie. Kilka lat wcześniej za AWS-u inżynier Franciszka Cegielska wytrzymała aż rok pod Jerzym Buzkiem. 20 sierpnia ministrem ogłoszono teraz menedżera, dotychczasowego szefa NFZ-u, który to menedżer publiczny, jak czytamy w ogłoszeniu, na które się zgłosił, musiał się zgłosić na konkurs na szefa NFZ-u, miał prowadzić gospodarkę finansową NFZ-u, a nie robić wszystkim dobrze. Tak więc mamy ministra, który w obliczu radykalnego spadku przychodów ze składki będzie w służbie z podatków, tak w ogóle, będzie w służbie zdrowia równie radykalnie oszczędzał na polecenie władzy politycznej. Partia nasza ukochana nie zamierza rozpisywać wyborów i będzie wdrażać najboleśniejsze nawet, przepraszam za słowo, brzydkie reformy.
A ciekawe, że w górnictwie i energetyce rząd jednak nie zamierza oszczędzać, a dałoby się audyt zrobić, sprawdzić, kto kradnie i tak dalej. Tylko woli po prostu pozamykać kopalnie i elektrownie w Bełchatowie. Tu zachodzi analogia do równie marnotrawnego, wręcz złodziejskiego sektora zdrowia. Czy pisowski rząd będzie ciął koszty i jakie koszty? Czy będzie łapał złodziei i ścigał przepłacone faktury na sprzęt, na leki, te wszystkie dziwne układy z Big Pharmą? Czy będzie też zmierzał ku likwidacji całego publicznego systemu może? No to pierwsze jest pewne, będzie ciął koszty na pewno. Tylko pytanie, od kogo zacznie. A drugie, no właśnie, jest mniej pewne, bo łatwiej się oszczędza kosztem pacjentów niż kosztem cwaniaków, którzy mają dojście do rządu. Natomiast odejście od publicznego systemu obecnego może zdarzyć się bez woli rządzących. Wszystko zależy od dalszego przebiegu wielkiego kryzysu. To od lat do obiegu takiego bardziej niszowo-fachowego wrzucałem od 20 lat rozważania nad tym kryzysem, który nadszedł i który miał i wymusza redukcję lub demontaż, no, w naszym wypadku NFZ-u. Kryzys już nadszedł, jego efekty na pewno nie będą w pełni kontrolowane. I wszystko się może zdarzyć. Teraz przeskoczę do sprawy amerykańskiej, która ma związek z tym kryzysem finansowym w zdrowiu. Tydzień po wyborach prezydenckich Sąd Najwyższy Ameryki ma rozpatrzyć spór o konstytucyjność ustawy wprowadzającej Obamacare, czyli ten system, powiedzmy sobie, ubezpieczeń zdrowotnych w Ameryce. Demokraci chcą w kampanii wyborczej skupić się właśnie na opiece zdrowotnej, jakoś chyba tak bardzo się nie skupiają, aby odzyskać Senat i Biały Dom. Administracja Trumpa chce, aby sąd orzekł nieważność ustawy, w tym przepisów o finansowaniu opieki nad pacjentami z uprzednimi przyczynami pokrytych zdarzeń, czyli ubezpieczyciele prywatni pokrywają ryzyko pewnych niedomagań ludzkich, tak, koszty, ale chodzi tutaj o to, czy mają pokrywać również te koszty, które wynikają z wydarzeń, z przyczyn uprzednich, tak, przed ubezpieczeniem. Obamacare to system dotowany przez państwo i obejmujący ulgi podatkowe, czyli kosztowny dla zadłużonego na 26,6 biliona dolarów rządu.
Rozprawa w Sądzie Najwyższym USA 10 listopada oraz menedżer na technokrata na czele polskiego resortu zdrowia to są oznaki, że rządzący państwami Zachodu i w Polsce, i w Ameryce, i pewnie gdzie indziej coraz lepiej rozumieją, że system pada. Ale prywatne ubezpieczenia nie muszą mieć z tego wielkich korzyści, bo 100 miliardów, jak planowano ze składki zdrowotnej w tym roku, to bez przymusu się już zebrać nie da. Zresztą z przymusem też się nie da zebrać tyle pieniędzy na zdrowie do NFZ-u nie popłynie w bieżącym roku i na pewno dużo mniej w przyszłym roku, bo kryzys się rozkręca. Biedni i ofiary kryzysu pozostaną poza systemem. Jest jednak nadzieja, że spadną też ceny leków i usług. Bo teraz dotowane wszystkie leki, usługi są siłą rzeczy droższe. Wszystko, co jest dotowane przez państwo, jest droższe. Jeżeli zabraknie pieniędzy państwowych, żeby dotować, to ceny opłacane w mniejszym stopniu przez państwo albo w ogóle w żadnym stopniu przez państwo będą musiały spaść. Oczywiście dla klienta mogą się okazać wyższe niż teraz, ale nie muszą. To może coś takiego będzie błogosławionym efektem ruiny NFZ-u i ogólnej deflacji, ale oby jak najszybciej, ale nie wiemy, kiedy to nastąpi. Wyszedłem od sprawy nowego ministra, który miałby się COVID-em zająć na sposób lepszy niż dotychczasowy. Niestety Niedzielski nie jest Gierelakiem i zawiódł moje nadzieje. Natomiast już pomijając teraz sprawę ogólnie finansowania zdrowia i to wszystko, co powiedziałem o Polsce i Ameryce i o tym, że to się rozpadnie, to jednak wróćmy właśnie do sprawy samego niedoszłego ministra, generała Gierelaka, szefa szpitala na Szaserów. Otóż mówił rzeczy szalenie mądre, bo system musi się przestawić z płacenia za choroby na płacenie za zdrowie. Myślę, że wielu z Państwa poprze moją opinię, ona jest chyba dość powszechna już. Będzie musiał się przestawić, bo nie będzie pieniędzy. Kiedyś. Pytanie kiedy. Natomiast w obecnej dokładnie sytuacji, w tych dniach, kiedy rząd wszczyna nowy lockdown i kiedy się upomina mu wicepremiera, prezesa Kaczyńskiego o to, żeby powiedział, jak jest naprawdę, żeby go nie trzeba było wskazywać paluchem, panie Kaczyński, to pan jest wrogiem Polski. Niech on to zrobi, ale niechże on sobie przypomni, co mu z całą pewnością mówił profesor Gierelak z którym się jak wieśnie się znają, i niech może pomyśli, czy przypomni sobie to i niech pomyśli, jak to zastosować w praktyce. Być może wbrew oligarchii finansowej, która naciska na co innego. Proszę oczywiście o udostępnianie. Mam wrażenie, że YouTube trochę przycina zasięgi. To niemożliwe, żeby film, który ma sto kilkadziesiąt komentarzy, miał tylko 4000 wyświetleń. No ale może tak jest, nie wiem, ja się na tym nie znam. W każdym razie sam na własne oczy widziałem niedawno na moim filmie, jak licznik poszedł do tyłu. Przy mnie to było, po prostu włączyłem licznik i <laughs> licznik poleciał o kilkaset numerków do tyłu. No ale nie wiem, jak jest, w każdym razie tak czy inaczej proszę o udostępnianie. Wydaje mi się, że te sprawy są naprawdę bardzo ważne, zwłaszcza te sprawy finansowe, i że dobrze byłoby, żeby to jak najwięcej ludzi dało i żeby im to dało do myślenia. No i oczywiście proszę o komentarze, o nowe informacje związane właśnie z systemem finansowania, zwłaszcza zdrowia, nie tylko samym systemem zdrowotnym. Może coś na temat generała Gierelaka, może na temat innych lekarzy, fachowców od zarządzania służbą zdrowia, od finansowania zdrowia, którzy mają podobne poglądy i z którymi można byłoby coś budować na przyszłość. Dziękuję Państwu bardzo w przeddzień lockdownu maseczkowego w piątek wieczorem.